Witajcie w kolejnym odcinku przygód niesławnego czarodzieja Harry'ego Pottera. Podtytuł brzmi Kamień Filozoficzny i właśnie dziś rozgrywamy już szósty odcinek tejże serii. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Na początek otwórzmy sobie tę klapę i ten kuferek także. Oczywiście bez zmian fasole były w środku, także żadnej niespodzianki, praktycznie zero. Zero zaskoczenia, szczerze mówiąc. Dobrze, i teraz zastanówmy się, czy, czy poszedłem wszystkimi ścieżkami. Hmm, na lewo już szliśmy, na prawo też. No także już wszystko udało nam się zwiedzić, na to wygląda. Tylko jeszcze tych wazonów nie stłuczyłem. Czy to była jakaś fasolka? Nie, chyba nic nie było. No dobrze, to teraz pędzimy do tego sekretu, który udało nam się otworzyć pod koniec poprzedniego odcinka.
You really do have a lightning bolt scar on your forehead.
O, dokładnie tutaj. Hmm, o, jest jeszcze zejście, także to jeszcze nie koniec. Hmm. O, gnomy, no jak dawno was nie widziałem. Także troszeczkę zabawy teraz będzie, niewątpliwie. A nie zbliżaj się, i tak nie dasz rady, wybacz. A, tobie się udało, ale już, już jesteś oszołomiony, także bardzo mi przykro. Nie udało, nie udało wam się. Dobrze, i poza kufrem już nic nie widziałem, także już możemy już wracać. I myślę, że już możemy pędzić w dalszą stronę. Tak, czyli w stronę tej księgi zapisu.
The third floor is up these stairs. At least it was yesterday.
Tak, zmierzamy cały czas na trzecie piętro. Tam, gdzie mamy spotkać się z Ronem i Hermioną. Oho, Snape. Lepiej się chować. On jest taki niesympatyczny. Znaczy nie, może, może byłby sympatyczny, gdybyśmy należeli do Slytherinu, ale, ale Gryffindorom, no,
Wow, did you see that? Professor Snape just came out of the Forbidden Corridor.
nie odpuści.
He's limping quite badly. Come on, Harry. Let's take a look before Filch comes back. Hear that growling? Oh, I think there's something awful down the corridor.
Być może.
O, a coż to może być?
Better tell me on the run. We'll be late for our Defense Against Dark Arts lesson.
Powrócimy jeszcze do tego tematu, ale dopiero za jakiś czas. Na razie chodźmy na kolejną lekcję. Z naszym właśnie, z naszym jąkającym się Quirrellem.
Today, we'll learn to illuminate dark magic with the Lumos spell. Watch my wand. Then hold down the mouse button and repeat the pattern. Release the button when you're done.
Mhm, dobra, wszystko jasne, więc rysujemy taki oto wzór tym razem. Jest to taki księżyc, można rzec. I będzie to już chyba ostatni. Ostatnie zaklęcie, jakiego się nauczymy w tej grze, bo już więcej nie będzie.
Well done, Mister Potter. Five points for Gryffindor. Try working faster this time, Mister Potter.
No, zasady są identyczne jak wcześniej, czyli cztery etapy. Z każdym kolejnym etapem musimy coraz bardziej się postarać, bo minimum rośnie. Dobrze, tutaj jeszcze mogłem sobie pozwolić na nieco na mniej dokładne rysowanie, ale teraz już trzeba będzie się skupić, bo minimum rośnie.
That was spot on, Mister Potter. Ten points for Gryffindor.
Tym razem będzie już osiemdziesiąt procent, a na końcu dziewięćdziesiąt pięć procent, także no, lepiej tego nie zepsuć, bo drugiej okazji nie będzie.
Go on, Mister Potter. Try again.
Drugiej szansy nie będzie.
That was spot on, Mister Potter. Fifteen points for Gryffindor.
No, już trzysta dziesięć w sumie.
Go on, Mister Potter. Try again.
I boję się wiedzieć, ile, ile ma Slytherin. Wolę, wolę nie wiedzieć. dziewięćdziesiąt pięć procent! Uff, jaki fuks!
Well done, Mister Potter.
Idealnie, dziewięćdziesiąt pięć.
Twenty points for Gryffindor.
No, trochę szczęścia, moi drodzy. Ale szczęście przydaje się także w grze Harry Potter i Kamień Filozoficzny. No, w każdej grze się przydaje szczęście. Nawet i w pierwszej części przygód o tym niesławnym czarodzieju.
You may begin the Lumos challenge to practice the spell. Follow me, Mister Potter.
Mhm. Dobrze. Sprawdzian zaklęcia Lumos.
Hold down the mouse button to aim the spell.
Co to może robić?
To cast Lumos, let go of the button.
Pewnie spytacie.
You may practice on that gargoyle.
Dobrze, Lumos możemy rzucić na tego gargulca czarnego.
Don't dawdle. That's quite bright, isn't it?
Now you can cross the chasm and collect your challenge stars.
Proszę się nie ociągać.
I'll meet you at the end.
<laughs> Ojej. Przecież ja się nie ociągam, panie Quirrellu. W ogóle coś powie jeszcze? Nie, nie powie nic. No dobra. Dobrze, jeżeli rzucimy Lumos, no to właśnie mogą pojawić się takie świecące się platformy, po których możemy się przemieścić. I w ten sposób dostać się dalej oczywiście. Dobra, widzę wazony kolejne. No, po jednej fasolce, bardzo proszę. Mhm. No i generalnie właśnie to robi Lumos, no czyli, czyli właśnie będzie przyzywać żółte platformy. No i właściwie to, to tyle. No, tutaj kolejne platformy się pojawią. Także no można rzec, że ten Lumos będzie no konieczny, żeby... Dobra. trzysta dwadzieścia pięć. No, także już udało się dwieście pięćdziesiąt zebrać. Więc gdybyśmy teraz kończyli grę, no to akurat byśmy... byłoby nas stać już. Żebyśmy mog-, żebyśmy dostali ostatnią kartę. Tak, Harry Potterze, pojawiły się kolejne platformy. A ile już kart mamy w sumie? szesnaście. Slytherin cały czas na prowadzeniu, także no comments. Praktycznie od początku gry Slytherin jest mm, właśnie liderem. Tylko chyba, tylko na początku gry był remis. Tak, bo wszystkie drużyny miały zero. A od kiedy odbyła się pierwsza lekcja Flipendo, no to, no to Slytherin cały czas, cały czas przodował. A, także no nic, tylko liczyć na jakiś zwrot akcji, no. Bo inaczej to nie wygramy. Nie zdobędziemy pucharu domów. E, tu jest sekrecik, swoją drogą. I o tym sekrecie akurat zapominam najczęściej, bo nie ukrywam, ten sekret jest bardzo, bardzo cwany. Bo któż by przypuszczał, że że za jakimś witrażem będzie, będzie pokój. No, ale tutaj też jest karta do zdobycia. No właśnie, a przez to, przez to, że o tym sekrecie zapominałem, no to no, bardzo często nie, nie, nie udawało mi się przejść gry na, na stówę, na sto procent. No ale teraz mam nadzieję, że już wszystko będzie w porządku. Także przenieśmy to pudło. Zapalmy światło. E, tak, ta platforma musi się poruszać, no bo jakbyśmy mielibyśmy się, się dostać na górę, to skoczymy. Ach, za późno. Gdyby cutscenka się zakończyła chwilę, chwilę, chwilę wcześniej. No ale nie czepiajmy się, bo to kwestia paru sekund, także nie ma co się przejmować. Gwiazdka, no już czwarta. Tak, podobnie jak na poprzednich sprawdzianach, zbieramy gwiazdki. Im więcej gwiazdek, tym lepiej. No i w zależności od zebranej liczby gwiazdek, właśnie zyskamy różną liczbę punktów też. Także warto się postarać, żeby zyskać maksymalnie dwadzieścia. Dobrze, i teraz sobie tutaj możemy poskakać. Akurat Lumos jest najmniej rozbudowany, bo nie dość, że możemy rzucić tylko na te czarne gargulce, to jeszcze sam ten czar sprawia, że pojawiają się tylko platformy i nic więcej. Dobrze, że w dwójce jest to już dość, no, lepiej rozbudowane, bo to nie tylko platformy się pojawiają, ale też na przykład jakieś y, ściany, kawałek ściany y, znika. No, dzięki czemu można za tym kawałkiem ściany znaleźć y, właśnie sekret. Ale to dopiero y, w drugiej części gry. Gwiazdka na środku. Hmm, tak bardzo podejrzane, że, że jeszcze się nie zdecyduję, żeby tam iść. Na pewno zdecyduję się pójść tędy. Dziękuję za fasolki. trzysta czterdzieści trzy. Hmm. Dokładnie tyle odcinków powstało teleturnieju Gra w ciemno. Hmm, taka ciekawostka.
No akurat sto sześćdziesiąt już zbierałem. Hmm. Ciekawe, kiedy był ten moment, kiedy zebraliśmy sto sześćdziesiąt fasolek w sumie. E, czy tu coś jest? Chyba nic. No dobra, no to możemy iść tylko tędy. Do tej gwiazdki. No i, i rytek. No coś tak czułem, że tu będzie jakaś pułapka, czy coś w ten deseń. I znowu ty. Dobrze, że nauczyliśmy się flipendo, bo gdyby nie to, to nie moglibyśmy go w ogóle... Nie moglibyśmy nic zrobić. Coś mi celność troszkę zaszwankuje. Dobra, dał nam spokój. No to pędzimy. Pędzimy tędy. Mam nadzieję, że wszystko zebrałem. Bo jeżeli dotkniemy tej księgi, to już nie będzie powrotu. Te drzwi się zamkną. Dobra, już wiemy, że platforma się pojawi i, i, i tak się też stało. Dobrze, Ważka, idź na drzewo, nie potrzebujemy cię. No i kolejna platforma, no zero zaskoczenia. Hm. Zero, albo raczej powinienem powiedzieć mm, sto procent zaskoczenia. Hm. Co, co za szok, pojawiła się platforma, mimo że tak zawsze się przecież dzieje. <laughs> Ja, dobra, już koniec żarcików. Otwieramy kufry. Zbieramy to, co zawsze. E, nic tu nie ma. I znowu ważka. Sio mi stąd. Mm, o, kuferek. Ale taki malutki. E, nic nie da się z nim zrobić. No trudno. Siódma gwiazdka. Ciekawe, czy to już ostatnia. Czy jeszcze będzie jedna, ale zgaduję, że będzie jeszcze jedna. Czy dwie nawet. O, tu dopiero były fasolki. Przełącznik.
I co, pewnie jakieś mosty się pojawią, tak. O, siema, co tam?
I think I'm lost.
O, przykro mi. Przykro mi, że się zgubiłeś. Nie, nie chcesz może ze mną pójść? To proszę przestań.
Please stop that.
Dobra, okej, nie chcesz pomocy, to nie. Nie chcesz, to nie, no nie będę przecież na siłę pomagać, no. Hmm. Ale ja bym nie odmówił, no. Nie móc stąd wyjść, no to byłoby takie smutne. No ale chłopaczek nie chce pomocy. Mówi się trudno. Dobrze. O, witaj.
Hello again, Harry.
Bezgłowy Niku. Chyba tylko raz cię spotkałem do tej pory, teraz drugi raz.
Clever lad! You found my secret napping place. Hello again, Harry.
Hmm, także no bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie. Szkoda, że nie mogę tej cutscenki pominąć, no bo wiadomo, co się stanie. No. No proszę, ale ogólnie to ten pokój taki duży jest, zobaczcie. Taki, no, robi wrażenie. Dobra, żabka, nie wiem akurat czemu cię zjadłem, <laughs> ale nieważne. No tak, można iść tędy, ale ja jeszcze tutaj zajrzę. No poza kufrem to już i fasolkami już chyba nic nie zbierzemy. Kart mamy siedemnaście. Jeszcze tylko osiem kart do końca. No i ta ostatnia karta. Aby odblokować ją, zbierz dwadzieścia cztery karty sławnych czarownic i czarodziejów oraz dwieście pięćdziesiąt fasolek różnych smaków Bertiego Botta, a następnie, tak, trzy warunki są. Pokonaj tego, którego imienia nie wolno wymieniać. Cóż za tajemnicza nazwa tego, tego jegomościa. To musi być jakaś straszna ta nazwa, żeby, żeby nie można było jej wymieniać, ani wypowiadać.
You collected all the challenge stars.
No i wszystkie gwiazdeczki, kolejne dwadzieścia punktów trafia na konto
Points for Gryffindor. Now, to your potions lesson.
Gryffindoru.
No i, no i jaki jest teraz etap, bo nie zerknąłem. Nie wiem, jeszcze się przekonamy. E, Ale generalnie już jesteśmy po notabene ostatnim już egzaminie w tej grze, bo już e, więcej nie będzie.
Psst, Harry, over here.
No, co, co tam się dzieje?
Hey, Harry.
O, witajcie. Już po raz drugi w tym odcinku.
Have you collected twenty-five beans?
Nie, przepraszam, po pierwszy raz, bo już
We need the beans for some <clears throat> experiment.
ostatni raz spotkaliśmy braci mm, pod koniec, ale poprzedniego odcinka, także w tym odcinku po raz pierwszy ich widzimy.
Nice work, Harry. You found all the beans we needed for now. Here's a wizard card game. Hope you don't have this one yet.
I jeszcze jedna karta do kolekcji.
Remember, you don't know anything about us collecting beans.
Jasne, jasne.
It'll be our secret, right?
No pewnie, pewnie. Nie ma, nie ma problemu. Tylko mogę iść za wami, proszę. Nie, nie mogę. Ignatia Wildsmith, wiedźma, która wynalazła proszek Fiu. Tak, o proszku Fiu była mowa w filmie. Ten proszek został użyty, żeby... Ale nie pamiętam dokładnie, czy to było w Kamieniu Filozoficznym, czy w Komnacie Tajemnic, że ten proszek Fiu się rzucało na podłogę i się przenosiło w to miejsce, które postać, dana postać wypowie. Tak. I pamiętam, że Harry no przy tym zaliczył małą wpadkę,
You're quite tenacious.
Snape's always awarding points to Slytherin.
a nawet nie taką małą, bo przeniósł się akurat do tego miejsca, do którego no, raczej nie chciał się przenieść.
It's not fair.
Next is our potions lesson, and it looks like we're already late.